No, sprawa taka, że spotkaliśmy grupę Japończyków i właśnie gościu idzie w butach na sześć tysięcy do Namche Bazar i akcja jest taka, że to są buty powyżej sześciu tysięcy, a on robi podejście właśnie do Namche na trzy dni. Tak to wygląda. Po drodze, w której idzie się w butach podejściowych. Tak, taka akcja. Himalaje. Idziemy, idziemy. Przeszliśmy już cztery kilometry, myślę. Zostały jeszcze z cztery godziny. Wow. Wiśnie, proszę. Chińskie, japońskie. Góra nie wiem jaka, myślę, że pewnie ma sześć tysięcy. I co? No idziemy do przodu. Dzisiejszy cel to Namche Bazar. W Namche Bazar zostaniemy z trzy dni. No bo mamy bardzo dużo czasu. Planujemy tutaj być trzydzieści czterdzieści dni. No a tutaj Gazprom, Nepal, Himalaja. Zwierzęta mają ciężko w Himalajach. Nie ma łatwo. Nie wiem, czy one puste, czy pełne, ale no. To jest interes. Masz muły, masz osły, masz jaki. Możesz zrobić dobry deal. Idzie gościu, leje je patykiem. Tak to wygląda. Ja aktualnie niosę dwadzieścia kilo ponad. Tutaj niosę z dziesięć, około trzydzieści kilogramów. W Namche Bazar będziemy szukać tragarza, który weźmie te rzeczy od nas. No bo jeszcze tam student niesie śpiwory, jedzenia. Wzięliśmy kiełbasy, boczki, konserwy, chleby. Eee, no bo z czasem tak to wygląda, że to jedzenie się już przejada. Więc po prostu czy hamburger, znaczy hamburger, czy makaron, czy ryż z obojętnie jakim dodatkiem smakuje tak samo. Kawałek słoniny z cebulą, z czosnkiem może naprawdę e, zmienić i uratować ci życie. Życie na szlaku.
Hey, what's your name?
My name is Mingma Changji Darang.
My name is Lucas. Nice to meet you. Masz. Masz. Hej. Tu masz. Jabłko. Nie chcesz jabłka? On też nie umie jeść jabłka.
On nie czai swoje.
Masz.
Roz, rozłam mu.
Chodź. Jabłko.
Daj mu rozłamie.
My testujemy jabłkami y, muły, które są do roboty. A tu kilo jabłek kosztuje pięćset rupii, rupii jak nie tysiąc. A my dajemy osłom jabłka, bo mamy do was śniadanie.
Daj tym dzieciom ja.
Welcome.
Prawie mi nadepnął na nogę.
No uważaj, uważaj.
No.
Sio. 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 Trzeba je przesuwać, bo one mogą też się poślizgnąć i zlecieć na ciebie z tą butlą. A ty jesteś przy skale, więc średnia akcja. No, siemanko, słuchajcie. Eee, dotarliśmy do Namche Bazar. Eee, no i w Namche Bazar spędziliśmy już dwa dni. No i czas na kolejny etap aklimatyzacji. Wchodzimy na okoliczne góry. To co tu widzicie, to jest sześć tysięcy. Pod spodem jest Namche Bazar. Eee, I co? Wchodzimy na trzy tysiące dziewięćset albo na cztery, czyli pięć tysięcy pięćset metrów przewyższenia robimy.
Eee, no co? To właśnie w tym chodzi, żeby wejść do góry, spędzić czas na większej wysokości, zejść do niższej, no i tam tak samo. I później coraz wyżej, coraz niżej, coraz wyżej, coraz niżej. Tak wygląda. No i tak wygląda sprawa. Rozstroił mi się zegarek, pokazuje trzy i pół, ale jesteśmy tak w rzeczywistości na trzy osiemset. Bardzo silny wiatr, bo znajdujemy się właśnie tutaj na prawie na szczycie tego wzniesienia. Tutaj jest w ogóle e, świątynia buddyjska. Tam idzie student. Ogólnie tutaj każdy chodzi swoim tempem, nikt się nie śpieszy. W Himalajach jest tak, że czym wolniej, tym lepiej. No a tutaj w ogóle możecie zauważyć takie jakby takie warstwy, nie? To tam chodzą panie. Nie wiem, czy je tu widzę, czy nie. O, tam są. I one zbierają tutaj chrust. No bo tutaj nie ma tak dużo drzew takich regularnych, dlatego chodzą, zbierają. No i co? No i i do wioski. <laughs> I do wioski. Nie wiem, czy to jest dla zwierząt, czy to są jakieś zioła, nie mam pojęcia. E, znaczy to do palenia na pewno, bo tu się pali gównem jaka. No bo nie wykorzystuje się, nie marnuje się tych odchodów. Tu leci helikopter do base campu. Także tak się transportuje rzeczy do Everest Base Camp. To nie są Tatry. To nie są Tatry. Tutaj nie da się donieść. Bo na przykład, nie wiem, lecę helikopterem do Everest Base Camp, prawda? Biorę czterech ludzi, no i zamawiam jeszcze tam, nie wiem, ileś tam pięćset kilo towarów. To gdybyśmy rozłożyli te pięćset kilo po szerpach, no to by musiało iść z piętnaście szerpów. Z piętnastu szerpów by musiało iść, żeby to donieść. I musieliby iść, no nie wiem, z, z pięć dni. No. A tak co leci helikopter, zabiera od razu. Dziękuję, do widzenia. Tu rządzą pieniądze. Taka prawda. Moglibyśmy sobie lecieć od razu do Namche Bazar, wysiąść tutaj, aklimatyzować się cztery dni, pięć, chodząc po okolicznych szczytach, później iść do Everest Base Campu i siedzieć w Everest Base Campie. Tak naprawdę o to w tym chodzi. Ktoś, kto ma kasę, rządzi. Zresztą jak wszędzie, Ale my, nas to jakoś tak nie rusza, bo my nie robimy tego na, na popis, żeby tylko pozaliczać. My jesteśmy osobami, które chodzą po Tatrach i, i starają się znaleźć gdzieś tam e, drugie dno w tym wszystkim. Idą sobie właśnie, to jest nasza odskocznia. Idą, idziemy po to, żeby sobie przemyśleć pewne rzeczy, a nie po to, żeby przejść, zaliczyć, porobić fotki, wrócić, pochwalić się, gdzie byliśmy. Nie, nie. Himalaje to jest głębszy wymiar. No, a nie jedliśmy w ogóle chleba, kiełbasy od listopada, także jesteśmy tacy wypuszczeni. <laughs> Serio. No, wiedzieliśmy, kogo ściągnąć z Polszy. Wpadł ziomek, przywiózł kiełbę, no i morale się podniosły. Tak serio to mam boczek, kiełbę, yy, szynkę, chleby. No i chilling, ama w tle. No i siedzimy tu godzinę, dwie. Będziemy się zbierać na dół, bo pewnie te chmury nas odstraszą zaraz. Sobie na dół. Rozmiałem się. Namaste.
Namche Bazar to jest jeden z ostatnich hubów, większych hubów przed Everest Base Campem i okolicznymi wioskami. E, warto zatrzymać się tu dwa, trzy albo więcej dni, żeby nie dostać wyżej choroby wysokościowej. Namche Bazar, stąd, z tej miejscowości wywodzą się większość szerpów, którzy wchodzą na okoliczne szczyty. Te osiem K plus siedem tysięcy i tak, i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy będą miejsca, w które będziemy dwie noce.
No i stek z bafa z serem z jaka.
Ale przeważnie już trudno jest.
Sandwich też z bafem, nie? Tak, tak. I z serem. Kanapka z tuńczykiem. Kończymy drugi dzień aklimatyzacji. Jutro wychodzimy dziesięć kilometrów, ale o tym później. Ej, siedzimy właśnie w, w mesie wszyscy, nie? No i przy, ruskie mają właśnie urodziny. Ruskie mają właśnie urodziny. I tutaj jest jakiś numer ciężki się odwala.
Śpiewa jak w cerkwi na pogrzebie.
Śpiewa jak w cerkwi na pogrzebie. Chłopy siedzą, śpiewają. No, siemanko, dzień drugi. Namche Bazar. Wczoraj byliśmy tam, a dzisiaj idziemy w inną stronę. Do miejscowości, gdzie jest klasztor e, oraz gdzie jest czaszka Yeti. <laughs> To też jest również na wysokości około trzy tysiące dziewięćset. Dzisiaj przyszedł do nas e, tragarz, którego zamówiliśmy przez naszego ziomka. Przyszedł z Lukli. Dogadaliśmy się, także jutro o ósmej rano startujemy przez Gokyo do Everest Base Campu. Mamy człowieka, także skończyłem już swoją pracę. Nie jestem już Sherpa Buba. E, gość nazywa się w ogóle... Uwaga, jak się nazywa?
Gogon.
Gogon. Gość się nazywa Gogon. I teraz będzie Sherpa Gogon. No.
Go, go, Sherpa.
Jak?
Go, go, Sherpa.
Go, go.
Go, go on, Sherpa.
<laughs> Tam gdzie student. Wiem, że brzmi to niewdzięcznie, ale cieszę się, że on będzie dźwigał mój plecak. Bo przez dwa dni wystarczy.
No a z drugiej strony, no to on będzie dostawał dwadzieścia dolarów na dzień za około trzydzieści kilogramów. Myślę, że dobry deal. No i dochodzimy właśnie do Khumjung. A to, co tu widzicie, to jest stupa buddyjska i ona z czterech stron ma oczy. E, chodzi o to, że ona jest wszechwidząca i ona jest zbudowana właśnie na wzniesieniach. E, I na przykład zobaczcie, tam też jest. Gdzieś tam też jest. Gdzieś tam dalej też jest. Jak się wchodzi na tą górę, pewnie też jest. No i ona jest wszędzie po prostu. Wszędzie wszystko widzi. No i to po prostu jest dla nich relikwia. Modlą się do niej. Oczywiście. I to są modlitwy na tych tutaj kamieniach i to są mantry. Takie om, takie coś. No i ktoś jak idzie się modli do tej stupy, to obchodzi po lewej stronie wokół tych kamieni, dotyka je, albo je czyta i się modli. I tak dalej. A czemu to jest w takim miejscu? No bo e, to jest natura. Tu jest wiatr, tu jest... E, tu na przykład modlitwy są pisane na chorągiewkach. Dlaczego? Bo wiatr cały czas rusza te chorągiewki. No i cały czas ta mantra jest powtarzana, nie? Om, cały czas się ruszają, nie? Tak samo te płyty tutaj. Wiatr je muska, one się modlą. Nie? Czyli coś się modli za ciebie. I stąd na przykład tam na szczycie, zobaczcie. E, to są flagi ogólnie. I one sobie powiewają na wietrze. Byłeś w Turcji robić te włosy na zakolach?
Byłem w Turcji robić włosy. Na zakola.
O pastę popier...
Pa jak, pa jak się przyjęło, pok.
<laughs> Mi się nie przyjęło.
Pa jak się przyjęło. <laughs> Tobie się nie przyjęło.
Hej. Nie ma zmiłuj się. Dziewczynka też nosi rzeczy. Yy, w górach, ja nie wiem, ile ona ma. Myślę, że z sześć lat, nie? I tam idzie ogólnie cała rodzinka. I niesie coś takiego na plecach, jak ona ma. No i niosą coś tam właśnie sobie z miasta, donoszą do domu. Ile jest par nóg, ile jest par rąk, wszyscy noszą to samo. Eee, hej. Wszyscy noszą, no i... No, tak to wygląda. A tu panowie robią szlak. Każdy zajmuje się jakimiś rzeczami. No każdy naprawia po prostu rzeczy. A, garden A. E, glasses?
Thank you, brother. No. I panowie robią szlak. No i wykuwają taką drogę. To ta, takimi narzędziami. Takim młotem i dłutem. Kozak. Serio. No i e, to jest jakaś firma wynajęta, prawda? Nie wiem, ale wiem, że oni robią ten szlak e, do siebie do domu. Więc zobaczcie w ogóle, jak to wygląda, bo to jest w ogóle nie, niesamowite. I to nie jest tak, że to jest takie nierówne. Jakieś kocie łby, że się zaraz... O, jakieś kocie łby, że się zaraz wywrócę. To jest równiutkie. Znaczy no... Przypuszczam, że jakbym przyłożył tutaj poziom, no to mógłbym go ustalić. No i tak z każdym z tych stopni.
Jest to równe, bo robią do sznurka. Mieli sznurek rozciągnięty.
Tak?
Tak.
Z dołu to wygląda w tym.
Także to jest to porządna firma, która zawsze trzyma pion i poziom.
No. I poziom, tak?
Tak jest.
No.
Himalayan Skanska.
Himalayan Kosbud.
A to info, info z dostawa.
Himalaya <laughs> Kosby.
Himalayan Kosbud? Namaste. Himalayan Kosbud, nie?
Cześć, torebki. No.
Namaste. Brother, uh, uh, where is uh, Yeti?
Yeti
Yeti head. He is a Yeti.
Yeti त माथि गुम्बामा पाउँछ होइन है, गुम्बामै त पाउँछ होला।
Yeah, yeah, yeah. Uh, you know what? It's a Yeti.
Monastery Monastery.
Oh, monastery. Namaste. What's your name?
My name is Arun.
My name is Lucas. Nice to meet you.
Good morning.
Hey, good morning. Masz tej czekoladki? Czekoladki masz?
No?
Good morning.
O, czekoladę?
What's your name?
Mamy czekoladę.
Mamy czekoladę.
Jemy czekoladę.
Namaste.
Co to poczono?
Namaste. What's your name?
This is for you?
Thank you.
A we together.
For you.
We together. Otwórz się to, fajnie. O. Nie, nie. Nie, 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 tutaj kupiłem.
Nie otworzę tego, muszę zębami.
Tak, tak.
Otwarłeś? Kurwa.
Otwieramy czekoladę. Smakujemy, czy dobra. Mm.
No.
Good?
I tak właśnie Kukuczka sobie zdobywał kontakty. No a co ty myślisz? Częstował dzieciaki czekoladą?
No tak.
No i miał połapane od razu.
I tak, i wchodzimy do środka. Wzięliśmy bilet do Yeti Monastery. E, jeden kosztował trzysta. My wzięliśmy... Powiedziałem pani, żeby dała nam jeden bilet, a resztę pieniędzy niech sobie zostawi. Wchodzimy.
This one is eighty.
To jest Yeti Head. To jest skalp głowy Yeti. I wszyscy tu przychodzą zobaczyć to. I wrzucają kasę na szczęście. Jajca, nie? To jest Budda. Tutaj się robi różne rzeczy. Pali, moczy, składa pieniądze i tak dalej. To jeszcze nie wiem, co to jest, ale nie wiem, czy to są depozyty? Czy to są urny? Nie wiem, co to jest. No i co? No i na piętrze świątynia buddyjska. No i tu siedzą mnisi. No a tu jest Budda. To jest chyba Dalaj Lama, o ile się nie mylę. Tu się daje kasę, tu się orzecha daje Buddzie, jakieś batony, coś tam się daje. Bo jemu przecież też chce się pić. E, tu jakiś e, święty Mikołaj e, ichniejszy. Nie wiem, kto to. No a tu daje się też mu pierogi. Tu są momosy. Albo jakieś chrusty. Tu się tutaj mu daje, żeby po prostu nie był głodny. No tak to wygląda. Byłem już w wielu świątyniach. Zobaczcie sami. Graj.
Ja się ten piesek nie zaczepia, patrz. Ej.
Ale żeby się nie podobał.
On chce się bawić, patrz Kasia. Graj na tym. Graj na tym. Dią, dią, dią.
Dajesz rapsy?
Nie.
Nie?
Nie. On się tam... O! Idziemy inną drogą.
No, wszyscy chodzą tak idealnie. To nam chyba.
Tutaj ogólnie suszą się gówna jaka, bo tutaj nie ma jak dużo drewna, żeby można było palić nim w piecach, więc wykorzystuje się wszystko, co się ma. No i suszy się gówno jaka. Do tego dodaje się igliwo, które zbiera się tam na zboczach. No i płonie w piecu, nie? Tak to wygląda. No a tam w oddali można usłyszeć, jak firma remontowo-budowlana buduje dom. No a tu gościu idzie z materacem. No i idzie. Nie wiem ile to kilo, ale idzie. Namaste.
Oh, sorry.
Is a materac?
Uh, Metis.
Is a mattress.
Metis.
Heavy?
Yeah.